Siemaneczko, mamy dwudziestego czwartego października, oczywiście kawka, szósta trzydzieści i ruszamy na Giewont i Kopę Kondracką. Zapraszam do oglądania. A tutaj obok mnie w apartamencie fajne gadżety. Godzina siódma trzydzieści, ruszamy z Kuźnic. Jak zobaczycie niedźwiedzia, nie panikujcie. Jesteśmy tutaj. Plan jest, żeby dojść do schroniska, następnie niebieskim szlakiem na Giewont, a następnie w stronę Kopy Kondrackiej, do Przełęczy i wracamy. Skąd wróciliśmy do Kuźnic. Jakby kogoś interesowało wejście na Kasprowy, będzie tutaj link do góry, możecie sobie zobaczyć przez Myślenickie Turnie. Chwila odpoczynku na schronisku, na Kalatówkach i ruszamy dalej. Mamy jakieś trzydzieści pięć minut na halę Kondratową i tam kolejne schronisko. Póki co jest bardzo cieplutko, tylko mocno wieje. Znaczy może nie mocno, troszeczkę wieje. Mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. No i co? Lecimy dalej. Póki co jest bardzo sympatycznie. Jest super. Brakowało mi tego. Jesteśmy na hali Kondratowej. I chwila odpoczynku, jakieś kabanosy, kanapki, woda. I tutaj mamy schronisko, które jest w tej sytuacji remontowane. Szkoda, bo chcieliśmy się napić czegoś ciepłego, ale mamy za to piękne widoki.
Słuchajcie, został nam ten odcinek do góry. Lecimy z tematem. Wspinamy się. Aplikacja pokazuje niby trzydzieści minut, a nie chce mi się wierzyć. Tutaj w ogóle przed samym wejściem pomiędzy Kopą a Giewontem jest strasznie gorąco. Ciężko się oddycha. Na dole trochę bardziej wiało, co jest dziwne. I trochę nas to spowalnia, ale dajemy radę. Te widoki, jakie widzicie za mną, coś niesamowitego. Pogoda jak na dwudziestego czwartego października. Super. Kasprowy. A tą dróżką lecieliśmy i lecimy dalej. I aż na szczyt. Dotarliśmy do Kondrackiej Przełęczy. Zdjąłem kurtkę, bo jest strasznie gorąco. Pięknie. Chwila odpoczynku i ruszamy na Giewoncik. O, tam mamy Giewont. Kopa Kondracka.
Lecimy do góry. Piękna pogoda. No i ten krzyż. Coraz bliżej. Chodzimy po łańcuchach z takimi pięknymi widokami. Masakra. Jest niesamowicie. Nigdy nie byłem na Giewoncie. Jestem zadziwiony. Piękne widoki. Giewont zdobyty.
Teraz kierujemy się na Kopę Kondracką, czyli tam na szczyt. Aż żal schodzić, takie piękne widoki. Masakra.
Stumbling home, we don't know where we're going. Should've turned back hours ago. Out of our minds, I guess we're sleeping outside. You're still a good time, even in the cold. Get out the road, I told you. A car's coming, I stop you. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side.
Even if it means that I die, I wouldn't hesitate about it. Wouldn't
Jesteśmy na Kopie Kondrackiej, dwa tysiące pięć metrów nad poziomem morza. Teraz kierujemy się do przełęczy czerwonym szlakiem, a następnie zielonym do hali Kondratowej. I zahaczymy jeszcze schronisko Kalatówki. Mamy tam jakieś, myślę, dwie godzinki. No i delektujcie się z tymi ostatnimi widokami. Troszkę mnie przywiało tutaj na szczycie, ale jest fajnie, super. Te widoki są niesamowite. Troszkę zgłodniałem. Jedyne, co mi zostało, to guma. Ale patrzcie, jak, co tam jest za mną. Przepiękne zdjęcia wyszły. Niesamowite widoki. Przepięknie. Słuchajcie, idziemy tutaj do przełęczy i tą, tym szlakiem wracamy do hali Kondratowej. Giewont. A my sobie tutaj tą ścieżką wracamy aż przez schronisko do Kalatówek.
in your hands. I guess we need a new plan. There's a motel a mile down the road. Finally can stand, acting still looking for dry land. Jump on my back, I'll take you home. You know I always got you. You know I always got you. Push it to the side.
Docieramy do przełęczy na hali Kondratowej i kierujemy się na Kalatówki i schroniska.
You know I always got you. You I always got you. Push it to the side, even if it means that I
Docieramy do schroniska Kalatówki. Jesteśmy zmęczeni, głodni. Mamy sześć godzin marszu i zwieńczeniem będzie schabowy i piwko. Ach, nie mogę się doczekać.
I wanna hesitate about it, wanna even think about it. I know I really love you. Push it to the side, even if it means that I die. Wanna hesitate about it, wanna even think about it. I know I really love you. Love you. Love you.
Godzina piętnasta dwadzieścia dwa. Mamy dwadzieścia pięć tysięcy kroków i prawie dwadzieścia kilometrów zrobione. Miło, że dotrwaliście do końca. Zostawcie co trzeba. Mam nadzieję, że się podobało. Łapka, subskrypcja i do następnego. Na razie.
Always got you. Push it to the side, even if it means that I die. Love you. Wanna hesitate about it, wanna even think about it. I know I really love you. Push it to the side, even if it means that I die.